No dobra. Płyń, korwo, płyń. Wow! Ale super. Muzyka gra tak szybko, jakby nas nie wiadomo gonili, ale... Ale raczej nie ma takiej opcji, nikt za mną nie skoczył. Gdzie my się znajdujemy teraz? Nie wiem, ale wygląda zacnie to miejsce. Oprócz tego, że jest strasznie brudne. Przejdź do, przejdź do kanałów. Kanały w Dunwall. Jakby kto nie wiedział, Dunwall to jest to miasto, w którym się znajdujemy obecnie. Ciężko było się domyślić pewnie, co? <laughs> Wygnaniec. Uciekłeś z więzienia w Coldridge za pomocą tajemniczych sojuszników. Jeśli zdołasz dotrzeć do rzeki Wrenhaven, obiecują oni pomóc ci wykonać zadanie. Kanały w Dunwall. Dobra. Tak sobie idę, idę, idę.
How many people did he kill on his way out of the prison?
O, słyszę jakieś głosy.
I guess if you'll kill the Empress, you don't care about a few guards.
Zobaczcie, szczury biegną.
Shut up. Look at this stuff.
Oni wszyscy myślą, że ja zabiłem cesarzową. Przecież ja miałem z nią romans, jak mogłem ją zabić?
Watch for booby traps. Could be some down here by the look of it. Good. If we're lucky, one of them will get Corvo.
Szczury. Jak ja nienawidzę szczurów.
You're afraid of him?
Nienawidzę szczurów najbardziej na świecie.
He's Serkonan.
Wszystko mogę znieść. Pająki, węże i tak dalej. Ale jak widzę szczura, to mnie bierze normalnie obrzydzenie. Uff. Fuj, zobaczcie. Aż gęsiej skórki dostałem normalnie. Są chyba jedyne istotki, których się brzydzę w życiu. Oni się zajmują strażnikami, to ja mogę sobie... A, ciekaw jestem, czy oni mnie też będą gryźć. Nie wiem, jak na razie nie chcę sprawdzać jakichś bliższych kontaktów z nimi. O fuck, biegną. Fuj. Eee. Biegnę tam, gdzie jest strzałeczka. Skoczyłem do wody. Przynajmniej mnie pogryzą. Okej.
Oj, a co to? Umarło mu się przy kółku. Nie mogę ruszyć z zaworu, dopóki go nie sprzątnę. To jakiś dump jest. Pyk! Przykro mi. Ale musiałem to zrobić, żeby sobie utorować wejście dalej. A to mogę przekręcić? Nie mogę. Nie mogę, ale to nic. Idźmy dalej. Świetnie wyglądają te pomieszczenia tutaj. Strasznie mi się podoba tutaj.
Aren't we supposed to load the bodies in the carts heading to Yeah, but screw that.
O, dumpster jakiś kolejny. A, zobaczcie, ile tam szczurów biega.
That's too far. That'll catch
I ja co? Dobra, już wiem, co zrobić. Na pewno muszę się tam dostać.
Doesn't the elixir prevent it? Maybe. Either way, let's just dump them down there.
Przekręcić to, żeby mi się otworzyły drzwi. I zrobię to w ten sposób, żeby... Żeby one mnie nie zaatakowały, to ja będę sobie po tych kontenerach tutaj skakał. To jest oczywiste. Oczywista oczywistość. I tutaj sobie ładnie pójdziemy. Strasznie sprawnie to idzie. A tutaj przebiegnę chyba. Szybko, raz, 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 korwo, dawaj. Uuu, yeah! Yeah! Wykorzystam ich jako przynętę. Rzucę szczurom na pożarcie. Trzymajcie szczury. A, i zobaczcie, żarło jest. Podano do stołu. Tu jeszcze jest jeden. I tam jeszcze jeden, ale myślę, że dwóch wystarczy. Dobra, biegniemy szybko. Kręć, kręć, kręć. Eee, fuck! <laughs> O nie, trzeba do końca przytrzymać to. No nic, no nic, mam nadzieję, że mnie szczury nie pogryzą. Jezus, jakie napięcie, kurde. Już chyba mogę biec, dobra. Jest, udało się. Udało się, nadal jesteśmy w kanałach.
One more.
Jak śmiecie oskarżać mnie o coś, czego nie zrobiłem, ja ją kochałem. Miała takie fajne czarne spodnie, kiedy ją widziałem. Ostatni raz. I jedyny raz właściwie, bo... No co, bo ja prędzej nie widziałem. Pójść, zeskocz. No okej, idę do góry. Ej, co jest grane? Idę na dół. Dlaczego idę na dół? Idę na dół, trzymając do góry strzałkę, znaczy przycisk. Znaczy... Yy, gałkę. <laughs> No i co teraz? Teraz jest okej, dobra. Nieważne, błąd w Matrixie. Teraz muszę sobie zeskoczyć ładnie tutaj. Hopsa! Jaka subtelna to była. Dobra. Zbieramy mamonę, nie wiem po co mi to. Jakieś resztki jedzenia. Butelka.
Co to? Fuck! Co to było? Coś przeciąłem chyba. Damn, nie zauważyłem tego. Jak to się... Aha, bo tutaj mamy miotacz pocisków jakiś i on miota pociskami. Naprawdę? Gara, jak on, jak miotacz może miotać pociskami? Ciekawa konstrukcja. Oj Boże, misklik. Sorry. Dobra, mam tylko pistolet, nic więcej. Genialne jest to koło, kurde, dostęp jest tak szybki, strasznie mi się podoba ta opcja. Strasznie mi się ta pod- opcja podoba, tym bardziej, że co bym tutaj chciał, to tylko może sterowanie samym widokiem, jeśli chodzi o myszkę. To zazdroszczę pecetowcom. Ale na przykład przyciski i tak dalej. Wydaje mi się, że opcja pada jest w tym momencie najlepsza. Ale jakieś tam łamanie sobie palców shiftami, skradanie się gdzieś tam pod altem, coś. Znaczy nie to, że bo zawsze grałem na komputerze też, ale... Ale pad jest bardzo wygodny zresztą. Mam nadzieję, że tu nie będzie jakichś takich szybkich akcji z rodem F P P. Lordzie Protektorze, jesteśmy sługami cesarstwa prawdziwej cesarzowej. Grupą lojalistów, którzy bardzo chcą się z tobą spotkać. Dobra, masz tu broń zbudowaną specjalnie dla mnie i mam się spotkać z Samuelem w miejscu, do którego za chwilę się udam. Wow! Zobaczcie, dostałem pistoletokuszę. I jakiś... jakiś saber. Elegancko. I mamy tu wybór broni i mocy. To jest to szybkie menu, o którym mówiłem. Świetna rzecz. Aha, i możemy przypisać... Przypisz skrót klawiszowy broni lub mocy. Ciężko nazwać to, co mam na tym klawiszem. Rzekłbym bardziej przyciskiem, ale nie klawiszem. Błąd w tłumaczeniu leciutki, taki maleńki. No i co my tutaj mamy? Kusza, bełty zapalający, strzałka usypiająca, zwykłe pociski, czyli zmieniam automatycznie na pistolet z powrotem. Strzałka usypiająca. Zrobię sobie skróty do tego. Na przykład tak. Na przykład tak. I już mam gotowy arsenał. Co tam jeszcze jest pod X-em będę mógł używać? To pewnie do many, co? W przyszłości, bo na razie widzę, że nie mam, tylko jeden wskaźnik życia. Ale to nie szkodzi. Ani troszeczkę. Jakieś ubranka? Coś mo- nie mogę się ubrać, oczywiście, że nie. Muszę chodzić cały czas w tym samym ubraniu. Niestety. Zbiłem sobie butelkę. O tak, bo mogę. A tymczasem przeniesiemy pana i się zabawimy troszeczkę.
Po co ja to zrobiłem? To się nazywa bezczeszczenie zwłok. I za to można iść siedzieć. Ale jako że o, uwaga, tym razem nie dam się na to nabrać. Uruchom. Haha! Super posunięcie. A tu za chwilę nadepnę na kolejną i już nie będzie tak śmiesznie. Co my tutaj mamy? Działka Jelly'ego. Na wypadek, gdybyś był za głupi, by to zapamiętać, zajrzyj do swojej whisky, by znaleźć odpowiedź. Yy, tak, okej. I mamy tutaj safe, do którego możemy się dostać pewnie zaglądając do whisky. Ach, ale ja nie mam czasu na takie coś. Znajdę tu pewnie jakąś amunicję albo pieniądze. A whisky nie widzę, więc... Więc co? Ups, wpadłem. Okej. Chciałbym się tu przedostać, bo może się okaże za chwilę, że ta whisky wcale nie jest tak daleko. Miotacz pocisków. Złapałem sobie jakąś... O, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Teraz dopiero zauważyłem ta strzałeczka, która jest tutaj yy, na tej mojej kuszy. Się pewnie zmieniają kolory w momencie, kiedy używam inny rodzaj strzał. Bardzo fajnie. Mam teraz strzałkę usypiającą. Dobra. Ciekaw jestem, czy ona będzie jakaś taka w miarę pomocna, czy też okaże się...
He won't get past me, sir.
No, tam na dole ktoś jest.
Do you know who we're hunting here?
Ale wysoko.
Try to take him out alone.
Mogę stąd skoczyć?
What if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die.
Strzeliłbym sobie, ale to pewnie będzie marnowanie naboi.
Knock something over if you can.
Bastard.
Dobra, biorę sobie tutaj to. Yy, Samuel. Dobra, Samuel mi pokazuje. Ten kieliszek na pewno nie nazywa się Samuel.
Smells like a dead
Samuel to jest osoba, z którą mam się spotkać. A tymczasem zabierzmy całe wszystko, co możemy sobie zabrać tutaj. Jakieś e, pieniądze, monety, a także przede wszystkim żarło. Życia mam pełno, więc nie jest źle.
I come here to die sometimes in the dark.
Tak sobie tutaj leciutko zejdę, żeby nie wywoływać jakiejś, jakiegoś zamieszania niepotrzebnego.
Into the water, don't come out.
Aczkolwiek z chęcią bym sobie skoczył na niego. Dobra. Tu jest jeszcze hopsa. Teraz zejdę tak, o, delikatnie. Jest, udało się. <laughs>
Wonder how deep it is.
Dobra. Widzę, że...
Can't see the bottom.
O, jest tutaj. Samouczek. Mam nacisnąć, żeby obejrzeć. I co mi to da? Naciśniemy. Spadnij na wroga w wysokości, naciśnij right trigger tuż przed wylądowaniem, aby zadać mu obrażenia i zabić go. No, zróbmy tak. Oj, szybko on idzie gdzieś tutaj. Pyk! Zrobiłem to w jakiś dziwny sposób, ale na szczęście był oszołomiony i wykończyłem go. No, liczy się efekt końcowy, prawda?
Cele, notatki. E, ta działka Jelly'ego mnie interesuje cały czas. A gdzie jest, gdzie była tata? Wy już pewnie wiecie, napiszcie w komentarzach, bo zawsze wszystko wiecie. Zresztą głównie to się opiera, całe, całe oglądanie Let's Play na tym, żeby znaleźć coś, co ominął prowadzący, <laughs> czy też w czym się pomylił. To jest zawsze najlepsze, zawsze wytykacie te błędy. Nie o co chodzi w tym filmie, fajnie się ogląda i tak dalej. Zauważyłem, że jest jakaś taka dziwna zależność w tym wszystkim, żeby się czegoś czepiać, ale już tak mamy, Polacy. No, co teraz? Jakiś dziwny prąd tutaj jest, który spycha mnie mocno, a mam nadzieję, że się wydostanę z tego jakoś, co? Patrzcie, nie mogę ten wejść. Ale to mnie spycha bardzo. <laughs> O co chodzi? Za szybko idą, żeby tutaj strzelać. To... O, szybko. No i co? I miał zasnąć niby. Szybko muszę życie wziąć, bo zginę za chwilę. Ha! I co teraz? Pyk. Wiecie co? Nie wiem, ale to nie działa jakoś. Może działa dopiero w momencie, kiedy on jest niepytumny. Bo jak na razie to widzę, że... Ja wolę się bronić tutaj. No, uderz. Kurde, coś mam ciemno w T V. Boom! Skończyły się żarty. Już miałem dosyć tego twojego machania. No, a tymczasem biorę swoje strzałeczki i idę przed siebie. Jakaś dźwignia? Coś, czego oczywiście nie mogę otworzyć. O, szczur! Ja sam w to nie wierzę, ale no niestety zjadłem go. Trochę życia mi odnawia, to niedużo, ale zawsze. Taka mała porcyjka. Samuel znajduje się trzydzieści metrów stąd, jak dobrze widzę, ale tędy raczej się nie mogę przedostać, więc idę sobie naokoło. I to nawet pobiegnę. Oj, mój nóż ocieka krwią. To nie było dobre. Kurczę, no. Nie poszło mi to tak, jakbym chciał. Mam nadzieję, że reszta misji będzie lepiej przeze mnie wykonana i, i że po prostu będę mógł załatwić ich po cichutku. Znowu o mnie mówią. Patrz, jak fajnie się strzałeczki zmieniają. Teraz mam zupełnie inną strzałeczkę. Jest Samuel! Udało mi się.
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. Well, they said you'd come out here. I could still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
No, proszę Państwa, to był zniesławiony i to są statystyki naszej misji. Zabici nieprzyjaciele trzynastu, zabici cywile zero, bo nie było takiej okazji. Ogólny aktywny poziom chaosu wysoki. Brzydka statystyka, nie podoba mi się, nie chcę być wysoki, nie chcę mieć wysokiego poziomu chaosu, wręcz przeciwnie. Znalezione martwe lub nieprzytomne osoby pięć aż? Jakim cudem? No nic. Ruszamy dalej.